Witam, mówi do was ze światów Wolf i zapraszam na czterdziesty czwarty odcinek z gry Wiedźmin. Już myślałam, że czterdziesty piąty, dobra. Są kuroliszki, możemy przejść do zlecenia. O matko, czekajcie. Potrzebuję sześciu piór, mam jedno. Matko, bo ja nie mogę rozróżnić tych animacji. Tak będzie jeszcze pewnie zadanie z Hierofantem, mam nadzieję, bo szkoda byłoby mi, szkoda byłoby je pominąć. Czemu? A w tym? Dobra, poszło. O, super. O, mam jeszcze oko. Oko. O! Okej. Jezu, już ekwipunek mam pełny. Wątroba bestii, mogę to... Jak to? Czego ja mam... Nie, już nie mam miejsca. Ale ja już nawet nie wiem, co mam wywalić. O jejciu, jejciu. Mogę, wiecie co, wywalę ten pył śmierci, bo mam tego dużo. Już się kłonie zapakowała. A nie miał być sześć piór? Dobra, niech jeszcze jeden tu podejdzie.
I hop. Czyli mamy też zadanie z kuroliszkami wypełnione. Nie, po... Idź mi won. Życzę miłego zdychania. Dobra, to już mi się zebrało, spoko. Wychodzimy. Nie ma co. Won! Weź trochę zwiększ tempo. Nie blokuj się. Musiałam się podrapać. Masakra po prostu. Niby słuchajcie, ta najgorsza godzina upałów minęła, jest tak ciepło u mnie w pokoju. No. Nie mam odcinków do montażu, zaraz wiecie, wbiję. Będzie pięćdziesiąty odcinek, już pięćdziesiąty odcinek jest nagrany. Co? Ty mały... Ej, no bez przesady, nie możesz się aż tak logować, do widzenia już. No już nie ma walki, no. Ile razy można? No dobra, niestety z Hierofantem się nie udało pogadać, to teraz pójdziemy do wieży. Nie ukrywam, gdyby się dało, to bym... Yy, Boże, gdyby się dało, gdybym nie mogła... Yy, gdyby okazało się, że nie ma kuroliszków w jaskini. Jezu, co teraz z tą grą jest nie tak? To bym pewnie yy, spotkała się z wami dopiero w Wyzimie handlowej. Won. Średnio chce mi się z potworami, nie ukrywam, walczyć, choć i tak będę pewnie musiała to zrobić. Nie chowaj miecza teraz, Geralt, proszę cię. Bo troszeczkę wtedy szybciej idziesz, a nie ukrywam, to też jest dla mnie plus.
Co ty robisz? Czemu ty się tak robisz? A z utopcem pewnie. No, czemu ty tak zjeżdżasz na bok? Geralt! Pozbieram tu dwukrot. Właśnie w Penewell miałam nazbierać, bo one, nie wiem, czy potem w odmętach gdziekolwiek jest dostępne. Możliwe, że tak. Możliwe, ale nie jestem w stanie wam tego potwierdzić. A nie wiem, czy w piątym akcie nie będziemy mogli też pójść na bagna. Nie wiem, nie pamiętam tego szczerze i musicie wybaczyć, ja dawno... No, Wiedźmina przechodziłam w trzeciej klasie gimnazjum. Teraz już skończyłam liceum, więc... Laboratorium Triss zapraszamy. Gra się nagrywa dobro. Ja muszę pamiętać, że jeżeli yy, będę musiała cięcie robić, to najpierw muszę włączyć nagrywanie. Najpierw muszę się pożegnać, potem dopiero mogę włączyć nagrywanie, bo yy, jeżeli wcisnę od razu na... Okej. Jeżeli będę chciała od razu włączyć nagrywanie dźwięku, czyli przerzucić się w programach, to automatycznie może mi się opcja nagrywania skończyć i może się przy tym uszkodzić. Więc muszę być ostrożna. Dobra. Oddamy zlecenie dla Velerada.
Wiedźmin! Sadziewki pozamykać!
Tutaj.
Się nie chce narzekać na pogodę.
Odkąd zaczęli tu wpuszczać motłoch, dzielnica straciła swój urok.
Co cię tu przywiodło? Nie, nie chcę wiedzieć.
Tędy nie mogę być, ale tu mogę być też. A jeszcze kot mi działa. On chyba chciał pióra króliszka. A to jest teraz, przypomniał mi się quest dwójki, on jest zarąbisty.
Nie masz os...
A kto ma?
Bywa.
Czekajcie. Zlecenie kuroliszki. Skryby! A, w ratuszu. Dobra, mój błąd. To pójdziemy. Myślałam, że to Belerada. To już jest kwestia przyzwyczajenia. A tak, bo on chyba na... Już pamiętam, coś na... Potrzebował chyba na tych piór do pisania jakoś, tak?
Ale depresyjna pogoda.
Chciał je w ten sposób zastosować. Oj, przepraszam. Nie mogę ten... Dobra, przejdziemy sobie tak. Już nie pamiętam, coś w tym stylu, żebym potrzebował tych piór, żeby przerobić je na pióro do pisania. O Jezu, jak ścina jeszcze deszcz. A wszystko inne porusza się ładnie.
Zawsze wybierasz się na zakupy z mieczem.
Dupa mnie swędzi.
Dzięki za tą informację.
Odkąd zaczęli tu wpuszczać motłoch, dzielnica straciła swój urok.
Na twoim miejscu nie paradowałabym z bronią przed oczami strażników.
Wiedźmin! Sodziewki pozamykać!
Skrywa, gdzie on jest tam.
Tak?
Ja w sprawie ogłoszenia.
A, tak, pióra kuroliska, pięć sztuk.
Pięć sztuk.
Masz je?
Tak, mam.
Oczywiście.
Dziękuję, proszę, tutaj pieczątka, odbiór zapłaty. Następny!
Okej. To już jestem przeszczęśliwa i możemy lecieć innymi questami. Mam wrażenie, że jeszcze na bagnach na chwilę się wrócimy.
Zabieracie rodzicom dzieci i szkolicie je na wiedźminów.
Napiłbym się.
Będzie mi szybciej podejść do nowego Mrakortu. Zaraz.
Ależ leje.
Nie, jednak on od góry będzie łatwiej. No sorry.
Nie cierpię.
Nie ukryłam, że tu F P S-y wcale mi humoru nie poprawiają. Jezu, jak to się tnie.
Na twoim miejscu nie paradowałabym z bronią przed oczami strażników.
Nie cierpię motłochu. Nie jesteś aby chory?
Rozpadało się nie na żarty.
Znaj swoje miejsce, Wiedźminie. Musi badać akurat teraz.
A podleje mi ogródek.
To rycerze powinni walczyć z potworami.
No to ich wynajmij na własny koszt.
Ale
Co cię tu przywiodło? Nie, nie chcę wiedzieć.
No to pójdziemy do... pogadamy z Leuvaardenem.
Nie potrafię zrozumieć, dlaczego stan wyjątkowy obowiązuje tylko u nas.
Dobra, ale musisz stać mi na środku drogi. A tu mamy okazję pogadać jeszcze raz z Jaskrem. Może coś zatrybi. No błagam, no.
Powiedz.
Nie.
Pamiętaj.
Świetnie.
Powiedz.
Nie.
Toruwiel.
L.
Co u nie?
Ponoć.
W do...
Na.
Toruwiel?
L.
Co?
Ponoć.
Pamiętaj. Jak nie?
Ech, ty kupiec.
No niestety.
Do zobaczenia.
Dobra. Talar, może masz ciekawego coś do, powiedzi- do powiedzenia?
Jakieś problemy?
Bywaj.
Jezu, ja mam tu pełen ekwipunek. Muszę posprzedawać rzeczy i pozbędę się białego. Co najwięcej mam? O, Leuvaarden, chodź. Wal.
Mogę cię o coś spytać?
Oczywiście.
Widzę tu wiele drogich i wyszukanych potraw. Nie czujesz się dziwnie, wiedząc, że w niektórych dzielnicach Wyzimy panuje głód?
No, wie, Geralt.
<laughs> Gdybym chciał pomóc wszystkim nieudacznikom z tego miasta, zbankrutowałbym w jeden dzień.
To fakt, niestety.
Mógłbyś pomóc choć niektórym.
Wiesz, Geralt, lubię o sobie myśleć jako o człowieku konkretnym. Jeśli pomagam biedakom, to wszystkim, bez wyjątku.
No, dobra, szanuję takie podejście.
Wiadomo już coś o tych dokumentach?
Tak, udało nam się ustalić, gdzie w Wyzimie Handlowej mieści się ostatnia baza salamandry.
Świetnie. Wyruszam natychmiast.
To nie takie proste. Baza znajduje się poza strefą nadzoru. Nie wolno tam się zapuszczać.
No tak, stan wyjątkowy. Mamy jakiś plan?
Jeden z oficerów wojskowych jest naszą wtyczką. Pełni służbę na ulicach Wyzimy.
Skontaktuję się z nim. Jak go rozpoznać?
Nie rozpoznasz go, ale zareaguje na hasło. Powiesz, Lili nie ogarnął jeszcze płomień. Nie powinno być problemów.
Denerwują mnie trochę te szpiegowskie błazenady.
Odpowie, trzy lilie tworzą jedność. Dużo wie o sprawie. Pokażę ci, gdzie znajduje się ich kryjówka.
Ale nie ma tego questu z Hierofantem? Czekajcie, ja sobie wpiszę. Mm, bo z Waską też próbowałam gadać. Eee, mam telefon, wiem.
Mhm. No wyszukaj mi proszę, no. A to jest zadanie poboczne.
Wszystko zgodnie z planem.
Nie.
Królewna Adda powinna niezwłocznie wyjść za mąż.
Aha, bo ja jednego zadania nie zrobiłam. Dyplomacja i łowy. Czekajcie. I łowy. Ale ja nie mam tej... Jezu, sicku, serio? Ale ja z Waską rozmawiam, chyba że jeszcze raz muszę z nią pogadać. Dobra. Przepraszam was, musiałam to przeczytać, bo aż za nie mówiłam, bo ja wcześniej nie miałam takiego problemu, a teraz, kurczę, ciągle jakieś problemy.
Królewna Adda powinna niezwłocznie wyjść za mąż.
Wiecie co?
Hej tam!
Przeteleportujemy się na bagna. Ale jakby zadanie mi się nie uaktywniło. Nie wiem, ale ja już je dawno robiłam, więc kurde no. Chyba że zaszedł jakiś bug.
Nie jesteś aby chory?
No i jestem zła. Wyjdź, wyjdź. Niestety tak bywa. Ajdź, to ja nie wiem, co ja źle zrobiłam. Może po prostu jeszcze raz pogadam z Waską i ta misja mi się uaktywni. No cóż, trzeba będzie zerknąć i zobaczyć, czy ta misja się uaktywni, czy nie.
Oby tak, dobra. Dajesz, teleportuj mnie, no. Do wieży na bagnach. Hop, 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 hop. Może się wszystko jakoś tam uda wymyślić i zrobić. Cóż. Musimy na to liczyć. Jeszcze raz pogadam z Waską, może po prostu coś mi nie zatrybiło. Jak nie, no to sorry. Porzucimy tego questa. Nie będziemy zabijać potworów już. Naprawdę po zabawie w akcie drugim jestem tym zmęczona. Chyba że coś zrobiłam nie tak, ale no come on. No, gdzie no idź mi tędy, no Geralt. Bo zaraz nas potwory dopadną. Co ty też tak ścinasz teraz? Na szczęście w miarę wiem, jak stąd dotrzeć do Gaju Druidzkiego. Tylko że muszę dojść do Waski. Właśnie na początek. Dobra, nie, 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 nie chowaj! Bo idziesz potem strasznie wolno i... I tyle z tego będzie. Ja będę biegła tam rok. Nie ukrywam, że te potwory są bardzo irytujące. Naprawdę, szczerze, to wiecie, na początku one faktycznie są problematyczne, stanowią wyzwanie, ale z czasem zaczynają być takim po prostu utrapieniem dla gracza. Pogadajmy jeszcze raz z Waską. Nie wiem, ja tu nic nie widziałam, do widzenia. Drzwi do domu Waski.
To...
Opowiem.
Czło... Ten...
Dziękuję.
Chcesz...
Serio?
Bywaj.
Co to było? I don't know. Nie wierzę! Zaraz jeszcze. No ale ja już to zrobiłam.
Nareszcie deszcz. Jak dobrze, że pada.
O matko, chyba że najpierw powinnam...
Nareszcie deszcz.
Czekajcie.
Jak dobrze, że pada.
Sobie zobaczę. Nie, czas żniw.
Nareszcie deszcz. Jak dobrze, że pada.
No nie mam tej misji. Nie mam misji dyplomacja i łowy. No i... O Boże! No niestety. Nie ma tej misji. Szkoda, bo to była fajna misja. Szło się do jaskini, żeby zdobyć mm, na narkotyk. Grzyba na narkotyk, ponieważ Hierofant został o to poproszony. No niestety misja się nie załączyła i ja nie wiem dlaczego. Nie pytam, może ja powinnam najpierw zrobić misję Usiemko i dopiero wtedy móc tutaj, no ale to jest dla mnie totalnie nielogiczne. Słuchajcie, jeszcze raz pójdziemy do gajów druidów, może coś tam zatrybi teraz. Jeżeli nie, no to niestety jestem zmuszona podążyć questami głównymi dalej. Wcale nie to nie pociesza, nie poprawia mi to w żadnym stopniu humoru, ale nie ma wyjścia.
Ukrywam, denerwują mnie te przedziały, że nie mogę przejść. Bo to jest strasznie problematyczne, trzeba lecieć naokoło. Jezu, jak gra klatkuje, come on. Jeżeli ktoś by mógł mi napisać, dlaczego tak jest, to bym była wdzięczna. Chyba że to... Ale ja się tykałam misji Siemko dopiero później, więc teoretycznie, o ile dobrze pamiętam, więc teoretycznie powinnam móc spokojnie e, tutaj jeszcze zniszczyć salamandrę. No szkoda, bo niestety to jest quest poboczny, który jakimś cudem pominęłam, nawet nie wiem jak. Jestem, nie ukrywam, z tego powodu wściekła. A gra mi strasznie się tnie dzisiaj i przysięgam, że jestem też z tego powodu niezadowolona. I najchętniej bym czasami ten komputer przez okno wyrzuciła. Bo wiecie, prywatnie, bez nagrania, wszystko pięknie, nie nagrywam dźwięku, też wszystko pięknie. Zaczynam oficjalne nagranie i już są problemy, zawsze tak jest. Dobra, słuchajcie, muszę kończyć odcinek, bo ktoś mnie woła, a nie mam sił robić cięć.
Gwynbleidd.
Mam nadzieję, że wam się podobało. No i co? Do zobaczenia i cześć.
Bywaj.